Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale serii Minecraft na modnych paputkach. Pff, sezon drugi. Dobrze. E, tak, jak ostatnio e, robiliśmy sobie tutaj skrzyneczki. Dwie skrzyneczki do quescika, bo nam oczywiście brakło miejsca w naszym tutaj domku. O, nie. Tu nam się przepaliło żelazko. O może. A tym mogę przepalać? I zrobimy sobie chyba secik? Nie, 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 kilofik, halo. Zrobimy sobie kilof. Tu siekiera ma dziewięć, tu ma siedem. No, wiecie, ja to lubię sobie... O, są patyczki. Ja sobie lubię... Co sobie lubię? Zużyć wszystko. O. Wszystko, co mam. Co nam natura da, dała, to lubię sobie zużyć. O, i możemy sobie zrobić pochodnie. Przecież. Bo nam y, brakło. Y, dobra, zróbmy jeszcze tą siekierę. Co ja chciałam dać? No drewno dać ten żelazo. Spoko. Je, siekiera! Pff. Dobra, i jeszcze jedne patyczki. I jeszcze pochodnie. Nie wiem, czy czterdzieści pochodni nam starczy. Może być problem. Ło, co ja robię? czterdzieści osiem. Halo, czemu to znikło? Dobra, dobra, może będzie git. O, dostaliśmy też jakiś ten. Yy, zaraz to sobie tam tutaj. Łódka się przyda. Nie tu. To jakieś jedzenie mamy. Coś mało tego jedzenia. Mm. <laughs> Może być dragon fruit. Albo fiut. <laughs> E. E, to były questy, dobrze. I od nowa muszę tu latać. O, balonik. Tutaj mamy ulepszenie drewnianej skrzyni na żelazną. Dirt chest, obsydianowa skrzynia. O, piec możemy zrobić, bo mam kobla. Więc możemy sobie zrobić piecyk. A, pyk. O, ciastko ze słodkimi jagodami. O, ognisko, osiem węgla. No to ja mam tu w, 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 w węgiel. <laughs> Tak. Więc nam zatrybiło. Powinny nam pochodnie, o, zatrybić. Też. Złoty chleb. Y, ognisko jak się robiło. Pff, pu, coś kojarzę, ale nie wiem. Hmm.
Hmm, nie wiem, czy dobrze zrobię. Czy było z półpłytek? A, nie. Nie. Czy ja dobrze kminię? Nie. Eee, og... Nisko. O, patyki i drewno. To nigdy w życiu bym nawet nie pomyślała o tym. <laughs> Dobra, patyki, yy, patyki. Tak, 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 tak. Aha, ja nie mam drewna teraz. O! A! <laughs> Idę po drewno. Brakuje mi tego modu, że sobie zbijam na samym dole przy dircie. A! Drzewo i mi ono pada. Pff. Brakuje mi tego. Nie umiem tego wgrać, albo umiem, tylko mi się nie chce. Pff. To o to chodzi. E, jeszcze raz to... Czapka Świętego Mikołaja dostaliśmy. Pyk, pyk, pyk. Jest ognisko. Mamy questik. O, orange sapling i żelazny kilof. O, jakiś fancy table dostaliśmy. Fancy bed mamy zrobić. O, mam białą wełnę. Dwie sztuki. Zatrybiło mi? Biała winda! Jezu! O, nasiona pszenicy. Diament też by się przydał. Sztabka żelaza mamy. Mm. Nasiona pszenicy mamy trochę mało. Dobra, żelazo. To sobie zostawimy. Piec też sobie zostawię. Pokaż mi ten stoliczek. Ja w ogóle nie mam go gdzie dać. O. Pff. A może być tutaj. Dobra, dawaj mi questa za to. Uuu, fishing rod. O właśnie, hełm górniczy. No, to nam się mega by przydało. To na razie nie robimy, chociaż niby mam dużo żelaza, ale wolałabym sobie go zostawić. No i to w ogóle nam się ściemnia, więc no, znowu będziemy musieli iść w dół. A chodźmy jeszcze zobaczyć, co nam się złowi ciekawego. Jakie są w ogóle ryby? Czy ryby są właśnie takie standardowe, minecraftowe, czy są jakieś inne? To mnie też ciekawi. No tak jakby nie... Nie patrzyłam na kreatywne, czy są jakieś rybki. W ogóle mi się coś złowi?
Coś tu śmierdzi. No jest surowy łosoś. No ale co dalej? Ciekawe, czy można y, jakieś itemy złowić, na przykład znaczniki, takie rzeczy. Albo zamiast znaczników takich jak w zwykłym Minecrafcie, to coś innego, na przykład, no nie wiem, jakieś, może nie artefakty, ale jakieś, nie wiem co. <laughs> No jakieś rzeczy, których nie ma w normalnym Minecrafcie, a można złowić na przykład na modach. Dobra, do trzech razy sztuka, zobaczymy trzecią rybę. O, nici. Ale to też nam się przyda. Dobra, tam wiem, że mi coś pewnie y, urosło, ale zostawimy to. Lekka przekąska. Uh-huh. A gdzie jest... O, pitaje właśnie brałam. Lekki posiłek, lekka przekąska. Posiłek. O, złoty chleb. Dobra, wezmę sobie to. Fajnie, że jest to napisane. Nie wiem, czy to było. Czy ja po prostu na to nie zwracałam uwagi. Lekki posiłek i daje nam dwa. Ej, tutaj lekki posiłek i daje nam trzy jakby te mięska. Date. <laughs> Randka. Green grape. O, tego nie można zjeść. No dobrze. Chodźmy na dół sobie. Aha, my tam kopaliśmy jakby w dół. O, mogłam sobie tutaj zbić, żeby to inaczej chodzić tutaj. A, to wykopmy się standardowo do tego jedenastego poziomu. Tak, tutaj byliśmy. Sobie tutaj więcej wykopię. Ale będziemy się kopać w dół. Zrobiłam sobie łopatę? No. Pyk. Co to? Aha, to to, dobrze. No i będziemy tutaj iść dalej w dół. Do tego jedenastego poziomu. Może jakieś diamenty będą. Fajnie by było już mieć te diamenty. Nawet nie muszę mieć na zbroję, nawet nie muszę mieć na kilof. O, cześć. <laughs> Ale już by coś mogło być, wiecie, taki jeden diamencik. Spoczko. dwadzieścia trzy. Ja zawsze kopię na jedenastym poziomie, jeżeli chodzi o diaksy. E, a, właśnie, bo teraz ma wyjść. Ja jeszcze nagrywam, jak ma wyjść. E, jeden dwadzieścia Minecraft i też planuję serię Survival na singlu właśnie z jeden kropka dwadzieścia. O, Minecraftem jeden kropka dwadzieścia. Także wyczekujcie. Na, najprawdopodobniej jak już będzie, to ja będę miała czas, żeby to nagrać. Najprawdopodobniej będzie naprzemiennie właśnie z paputkami i z Cubestormem w środę. Także teraz jest raz na dwa tygodnie Minecraft na modnych paputach.
I skyblock na Cubestormie, a jak wyjdzie ten single, no jeden kropka dwadzieścia, to wtedy raz na trzy tygodnie będzie, będą paputy. Właśnie naprzemiennie z tymi. Raz na trzy tygodnie, tak, film. No chyba, że coś tam, coś tam to może będzie częściej. No nie wiem, zobaczę, jakie będą wyświetlenia. Jak będą spoko wyświetlenia, no to może częściej. O, mamy redstone. A ja się z wami zagadałam, jak zwykle. <laughs> I nie zauważyłam właśnie, że to jest już jedenasty poziom. Kurwa. Co mnie straszysz, gro? I nic tu nie widać na tym czarnym. Co to jest w ogóle? Dobra. Lava stone. Okej. Tu jest? Tu jest. Dobra. Więc tu kopiemy. Nie to. Tu kopiemy. Oddaj mi to. Daj mi tu. Dobra i nie, nie daj mi tu, tylko tu. O, pff, będziemy kopać tu prosto. Jezu, jak to jest czorno na tym, na tej mapie. Będzie tu coś? Złoto. Hmm, złoto się zawsze do czegoś przyda. Obok żelazo, więc zarąbiście. Ciekawe, czy tak działa tu na tych modach, że na jedenastym poziomie yy, te diaksy. Nie pamiętam, jak to było, ale może się uda. Dajcie znać, na jakim wy poziomie yy, kopiecie diamenty, bo może <laughs> ja się przyzwyczajam do tych jedenastego poziomu, a się okaże, że to na przykład jest inny, lepszy. O, Jezus, myślałam, że to to. <laughs> Tajemny kryształ. O! To powinniśmy mieć zadanie. Sześć. Trzy. <laughs> No to w domu mamy, to akurat będzie. A chyba, że się tutaj jeszcze coś trafi. To widzę, że obok jakaś lawa, ale tutaj na horyzoncie niby nie. <gasps> Są diamenty! I tak nie są najlepsze. <laughs> Nie są najlepszą rudą w tej grze. A szczerze wam powiem, że nie wiem, co jest najlepsze. Z emeraldów też można robić narzędzia. Ale nie pamiętam, co to było takie. I teraz w normalnym Minecrafcie jest netherite, najlepszy. Ale tu nie ma tego. I właśnie co? Hmm. Pewnie coś z Twilight Forestu albo z Netheru, jakieś takie rzeczy, czy z Endu może coś, nie mam pojęcia. Pewnie tego typu rzeczy.
Jakieś surki właśnie z tych światów dziwnych. Nie wiem. Dobra, załóżmy na razie, że emeraldy. Ale na razie nie będziemy nic robić. Może następny kilo właśnie sobie zrobimy. Jak nam się te dwa żelazne skończą, to zrobimy sobie z diamentów. Co jest? Tak dziwnie jeżdżą po mojej ulicy. Jezu, ile tego węgla. Bo może to też być bitumen, ale jeszcze się nie spotkałam z tym. <laughs> Także dobrze. Czwarty odcinek, jeszcze nie ma tego wkurzającego bitumenu, który myślę, że to jest węgiel, a okazuje się, że to jest useless dziadostwo. Ale fajnie, że mamy tak dużo tego. Byleby teraz nie umrzeć. Musiałabym sobie zrobić taką listę, co właśnie by trzeba zrobić w tych paputkach, co zebrać, na przykład mm, yy, stworzenie enchantu, wiecie, na trzydziesty level, zrobienie właśnie jakichś takich yy, narzędzi, takich O P z enchantami, w ogóle coś tego typu można by właśnie wymyśleć. Oczywiście bez y, tego, bez... Jak ja tu przyszłam? O Jezu, jak się wystraszyłam, jajka niespodzianki. <laughs> A, tu przyszłam, dobrze. Oczywiście bez żadnych y, kodów, nie? Tutaj, tak? Dobra, możemy się kopać o, tutaj dalej. Ej, to wygląda jak kwarc. Ja już to mówiłam właśnie. Czy ja coś bym mogła z tego zrobić? Sediment. Sediment. Nie. Szkoda. Bym sobie biały dom wybudowała z tego. O, w mordę, ale bym, ale bym wlazła. I plecak nam jest potrzebny. A w ogóle co to jest? Skrzynia endu? Skąd mam skrzynię endu? Ja nic nie, nie cheatowałam. <laughs> No, ale żeśmy się wybrali. Nie dość, że ciemno jak w dupie, bo ten lava stone jest taki ciemny, to jeszcze żwir. O, dobra, skończyło się. I to, i to się skończyło, więc zajebiście. Dobrze, piętnaście minut. <laughs> Pilnuję się, ale naprawdę, jak ja nagrywam, to zawsze mnie coś wciągnie, czymś się zajmę i zapomnę y, popatrzeć na drugi, oczywiście rozpikselowany monitor, którym ciężko w ogóle odczytać godzinę, znaczy godzinę, cyferki, wszystko.
Także ja po prostu, no, patrzę w ten monitor, bo nie mam na razie kasy na nowy. I naprawdę psuję sobie wzrok. <laughs> Masakra. I miałam robić te live'y na tym Twitchu. Miałam jakieś donaty ustawić, żeby sobie kupić ten nowy monitor. Kurde, nawet na to nie mam czasu. Szok. I psuję te oczy. Później będę zbierać na operację oczu. Albo na okulary. <laughs> A masakra. No, niech się to kończy. Czemu to na tym jedenastym jest tego tak dużo? Jakby to były bloki diaksu albo emeraldu, to spoko. Ale nie takie dziadostwo, gdzie nic nie widać. No i zaś. Przynajmniej mi na łeb nie leci. Jest jakiś typ, jeździ tak jak policja normalnie, tak powolutku i się patrzy. Nie wiem, boję się. Nikt nie dzwonił do mnie. <laughs> Nie wiem, o co chodzi. Dobra, jak coś, to nas nie ma. Jak coś, to cichutko. Jak ktoś będzie pukał, to ci, nie ma nas w domu. <laughs> No i co? Gdzie są diaksy? Albo jakieś inne, o, ciekawe rzeczy. Lapis też się przyda, oczywiście. Oczywiście, że tak. O. Pyk, pyk, pyk. Dirt. Och. Co? A, dobra. <laughs> Znowu myślałam, że coś... A to jest bazalt. I bazalt też jest w Minecrafcie normalnie. O, dobra, mogę to zbić. Nie wiem, czemu myślałam, że nie mogę. Że ten kilof nie da rady. Ale dało radę. Dobra, w następnym odcinku myślę, że pójdziemy sobie gdzieś. Nie będziemy chodzić na razie po jaskiniach, po kopalniach. Ach, tylko pójdziemy sobie na właśnie jakiś spacerek. Może jakieś owieczki znajdę. Noż, mordę jeża. Bo trzeba zrobić sobie w końcu to łóżko. Pozwiedzać trochę świat, zobaczyć, jakie są nowe, nieznane lądy. Może gdzieś jakiś domek się ogarnie. I zacznie się w końcu budować prawdziwą chatę. Żeby móc, wiecie, wszystkie portale, magazyny porobić, już taką naszą, tą zrobić bazę taką prawdziwą. O, dzień dobry na koniec. Chyba nam nie starczy kilofa na wykopanie tego. Albo? Dobra, już ten węgiel sobie odpuszczę. Dobra, i kopiemy do końca. Się okaże, że tu będzie jeszcze jakaś ruda. Na koniec kilofa to się zdenerwuję.
Ach, dobrze. Dobrze, i cofniemy się... O, mordę jeż. O. A, też odkrywamy sobie świat, chodząc właśnie tutaj tymi. Tylko że tutaj, no nie ma nic za bardzo. Tutaj są te białe drzewa i sobie je pójdziemy w następnym odcinku zebrać, chociaż jedno. Nie wiem, czy uda nam się je całe ten... Tutaj coś jest. A czy tutaj nie było tych piratów? Jesteśmy na pokojowym, to może, może też się tam przejdziemy. To w ogóle wygląda, jakby były jakieś domki, takie jakby y, te dachy, a to są te grzyby. Na pokojowym można by się było tutaj przejść. I tutaj, dobra, zabierzemy sobie na pewno jedno to. <laughs> Nasza farma taka malutka, ją tu widać. I pójdziemy tutaj, bo w sumie czemu nie? W następnym odcinku oczywiście. A ja co, miałam się tepnąć do domku, halo. Dobrze, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. A, zróbmy jeszcze, jeszcze kilof. Sobie diamentowy. Diamentowy kilof. Ej, mam tu łopatę. Dlaczego ją zamieniłam? Nie wiem. O! Będziemy mieć? Będziemy mieć. Jeszcze na koniec sobie... O, wezmę tu. Co to jest? O! Nóż do filetowania. Serio? Yy, w drugą stronę. <laughs> Wow, jaka różdżka w ogóle. Ej, nie robi nic. Bo jesteśmy na pokojowym. Dobra, zobaczmy jeszcze, co tutaj. Też nic nie robi. Normalne. To niezłe to. Może pod nogi sobie to pierdolę. A... Aha, dupa, nie działa. Dziadostwo, jak nie wiem. Dobra. Dzięki wielkie za obejrzenie. Żegnam się z wami z taką piękną, śmieszną różdżką, która jest useless. <laughs> Ale okej. Dzięki wielkie za obejrzenie. Trzymajcie się i paputki do następnego odcinka.